Wolontariusze, społecznicy, inicjatorzy, zapaleńcy. Działają w kilkuset białostockich fundacjach i stowarzyszeniach. Mówi się o nich trzeci sektor. Organizacje non-profit, NGOsy, organizacje pozarządowe. Aktywni, pomysłowi, bezinteresowni, nienastawieni na zysk. Jasna strona naszego miasta. Poznajmy się.
2 lata temu postanowili powołać fundację VOIFIA i swoim zapałem zarażać innych. Mimo że na stałe z organizacją związanych jest kilka osób, to jej działania mają coraz większy zasięg.
Bardzo szybko się rozwijaliśmy. Muszę przyznać, że właśnie Podlaski Inkubator Ekonomii Społecznej nam pomógł w tym bardzo, ponieważ tam dostaliśmy fajne wsparcie, fajnych doradców, którzy byli bardzo pomocni i już po pół roku w zasadzie dostaliśmy pierwszą dotację z Narodowego Centrum Kultury na grę o języku polskim, która się nazywała Suma Summarów. Był jednocześnie konkursem skierowanym do uczniów województwa podlaskiego. I bardzo fajnie nam poszło, bo mieliśmy aż 500 aktywnych uczestników. Gra wyszła bardzo super, bo też bardzo się staraliśmy, żeby ona fajnie wyglądała.
Projekt Suma Summarów został wyróżniony w konkursie Inicjatywa Społeczna roku 2012, organizowanym przez Wojewodę Podlaskiego w kategorii Inicjatywa Edukacyjna.
Była wspaniała gala w operze, dużo strachu, ponieważ siedzieliśmy w pierwszym rzędzie zaraz obok pana wojewody.
Nagroda była impulsem do dalszych działań na gruncie lokalnym.
Później tak troszkę z górki poszło. Poznaliśmy między innymi fajną społeczność w okolicy Białegostoku, z Henrykowa i tam się zaangażowaliśmy też w różne inicjatywy małe. Tam zrobiliśmy dla nich bardzo fajny projekcik odnośnie edukacji fotograficznej. Zrobiliśmy to także z połączeniem edukacji międzypokoleniowej. Projekt się nazywał Foto Henrykowo. 15 dzieciaków, takich od 12 do 19, uczyli się po prostu w trakcie wakacji fotografii.
Ludzie zrzeszeni w fundacji dobrze wiedzą, że skończone studia to nie wszystko i tylko osoby z aktywną postawą życiową dobrze radzą sobie w obecnych czasach. Dlatego stworzyli projekt o wdzięcznej nazwie CIOS, czyli Centrum Inicjatyw Obywatelsko-Społecznych skierowanych do studentów i osób pracujących z dziećmi i młodzieżą.
Projekt sam się nazywa Centrum Inicjatyw Obywatelsko-Społecznych. Jest skierowany do liderów, czy też do może nie tyle co pracowników, co osoby, które współpracują z dziećmi i młodzieżą i chcą być jeszcze lepsze w tym temacie, albo w ogóle spróbować zadziałać w tym temacie. My im dajemy przede wszystkim podstawy merytoryczne i takie rzeczywiście treściowe, ponieważ sama sucha teoria to jest zawsze w podręczniku, zawsze gdzieś w internecie można znaleźć. My staramy się rzeczywiście na naszych szkoleniach dać praktyczne narzędzia.
W projekcie przewidziano szkolenia w ramach Szkoły Liderów Obywatelskich i Edukacji Obywatelskiej. Uczestnicy realizują też własne inicjatywy lokalne.
Każda inicjatywa ma swój mały budżet, czyli już nie trzeba działać na partyzanta, nie trzeba szukać, nie trzeba inwestować własnych środków. My dajemy swoje zaplecze i przede wszystkim materiałowe, merytoryczne. Oni mają mały swój budżet, który muszą zaplanować odpowiednio w czasie, rzeczywiście stwierdzić, co im jest potrzebne i to mieć na czas. Już pierwsze inicjatywy mamy za sobą. Pierwsze inicjatywy na przykład były odnośnie ekologii i zdrowego żywienia w przedszkolu, gdzie z dzieciakami uczyliśmy się właśnie o zdrowym żywieniu, czym są owoce, warzywa, jak je myjemy, ale też odnośnie ekologii, czyli jak po prostu rozdzielać śmiecie, jak być odpowiedzialnym obywatelem odnośnie takich małych, podstawowych rzeczy.
Jedną z uczestniczek ciosu jest Emilia, która zdobytą wiedzę już wykorzystuje w praktyce. Działa w pobliskiej wsi Henrykowo i wymyśla kolejne pomysły.
Trzeba być tutaj, zobaczyć to, żeby poczuć tą atmosferę tych szkoleń. Co oni mi dają? Satysfakcję z tego, że w ogóle jestem z tymi ludźmi tutaj. To jest ważne. Jak rozmawiać z ludźmi, bo mieliśmy też takie warsztaty, że wychodziliśmy po prostu, było hasło, wychodzimy na ulicę i rozmawiamy z ludźmi. Było jedno słowo i zabraliśmy się, poszliśmy i po prostu rozmawialiśmy z ludźmi, co by chcieli, czego tutaj jeszcze w Białymstoku nie ma. Jak zrobisz już ten projekt, tak jak w ostatni weekend zrobiliśmy. Było spięcie, napięcie, pogoda, masakra, ludzie nie przyjdą, co to będzie w ogóle. Ale jak ci ludzie przychodzą, jak zobaczysz, jaka radość, jak oni podchodzą do ciebie, jak ci dziękują, że fajnie, że tu jesteście, że coś robicie, tak? To jest, jak przyjdzie ci nawet dziecko, się przytuli do ciebie i powie: Emilka, dziękuję, że to zrobiłaś. O, to jest po prostu nagroda. Niepotrzebne są wtedy pieniądze.
To jest najfajniejsze, te słowo dziękuję.
Organizatorzy zapraszają inne chętne osoby, które czują, że spełnienie i satysfakcję znajdą w aktywności na własnym podwórku.
Szkoła Liderów Obywatelskich jest jeszcze w zasadzie otwarta rekrutacja, ponieważ jedna grupa dosłownie co skończyła w ostatni weekend, a druga grupa 10 osób zaczyna i będzie miała zajęcia w kwietniu i w maju. Mamy też taki stały element w naszym projekcie, czyli kawiarenki obywatelskie. Mieliśmy już 4. Ostatni był z panem Wojciechem Papaj z Stowarzyszenia Anawoj z Michałowa. Mówiliśmy o możliwościach obywatela w Europie. I mamy nadal kontynuować jeszcze ten sam tytuł w kwietniu, 10 kwietnia zapraszamy serdecznie na kawiarenkę. Będziemy zaczynać około godziny 16, także z panem Wojtkiem, także zapraszamy serdecznie. I co więcej, same biuro. Można do nas przyjść, skorzystać z naszego miejsca, z naszych zasobów typu komputer, drukarka, internet. Można sobie posiedzieć, skorzystać też z naszej małej biblioteczki obywatelskiej.
Trzeci sektor zaprasza.
Białystok jako jedno z pierwszych miast w Polsce będzie miał wieloletni program współpracy z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego. Właśnie rozpoczynają się prace nad projektem dokumentu. Adam Kurluta, dyrektor Departamentu Spraw Społecznych Urzędu Miejskiego w Białymstoku, zachęca wszystkich zainteresowanych przedstawicieli trzeciego sektora i samorządu miejskiego do wspólnej pracy nad zapisami programu.
Zaczynamy. Mam nadzieję, że będzie to, znaczy ja wierzę w to, że będzie to nasz wspólny dokument wypracowany przez przedstawicieli NGO-sów i urzędników, no bo potem wspólnie będziemy nad tym pracować. Będziemy, z tego co wiem, jednym z pierwszych miast w Polsce, które taki dokument będą miały. Trochę roboty przed nami, no ale to jakby z dotychczasowej współpracy z pozarządówkami wiem, że z pewnością coś bardzo pożytecznego, coś fajnego nam wspólnie wyjdzie.
Z formalnego punktu widzenia program współpracy to uchwała Rady Miasta. Dotąd taki dokument obejmował jeden rok i tak pozostanie, bo uchwalenie rocznego programu współpracy jest obowiązkiem samorządu. Mówi o tym ustawa o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie. Przepisy ustawy określają także, kiedy należy przyjąć program współpracy, jak również w jaki sposób nad nim pracować i co w nim zawrzeć. Program powinien stanowić wytyczną przy opracowywaniu budżetu, a nawet zawierać konkretne kwoty, które dany samorząd chce w następnym roku przeznaczyć na realizację zadań publicznych oraz organizacje pozarządowe. Inaczej jest z wieloletnim programem współpracy. Jego uchwalenie jest dobrowolne. Jest dokumentem strategicznym, w którym zawarte są kierunki działań, które chcą realizować partnerzy społeczni i samorządowi. Potrzebę jego uchwalenia zgłoszono podczas opracowywania obecnie obowiązującego rocznego programu współpracy.
Ja nawet nie pamiętam, kto rzucił ten temat właśnie wieloletniego programu, bo o tym mówiły zarówno organizacje pozarządowe, jak i pani prezydent Przygodzka, nasza szefowa. I wspólnie doszliśmy do wniosku, że warto by było taki dokument mieć, bo z różnych względów łatwiej jest potem współpracować, mając taką, no nazwijmy to strategię. Chociażby ze względów takich formalnych, kiedy czy to organizacje, czy miasto, czy wspólnie startują w konkursach zewnętrznych, prawda? Więc wtedy dobrze jest mieć taki dokument w pewien sposób porządkujący w perspektywie wieloletniej współpracy miasta z organizacjami pozarządowymi.
W ciągu najbliższych miesięcy odbędą się minimum 3 spotkania w formie warsztatów. Pierwszy z nich rozpocznie się w poniedziałek 24 marca o godzinie 13 w siedzibie Departamentu Spraw Społecznych Urzędu Miejskiego w Białymstoku przy ulicy Bema 60/1. Poprowadzi je Katarzyna Sztop-Rutkowska, prezeska Fundacji Laboratorium Badań i Działań Społecznych SocLab.